Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Nocturne Top dzisiaj. Tylko meczu mi nie chce uruchomić. Dobra, jest, to się nie ładuje jakkolwiek. Eee, I no, w Rengara też tepek, więc też taki sensowny typu. On defensywnie, bo z determinacją. Mm. No dobrze, zobaczymy. Nie mają dużo C C oprócz tej Morgany, nie licząc Morgany i Maokaja. Nie mają dużo C C, my mamy znacząco więcej, bo no bo Warwick E R K, Jones oczywiście z Q, trzecią forą oraz R-ką. E, Xayah z E, e, Senna z W, ja też z E. Każdy u nas skill ma, każdy u nas postać ma chociaż jedno e, k-, k-, twarde crowd control. Oni mają oczywiście Morganę. E, no ma za Maokaja, no Re-, i Rengar z e, ulepszonego E. Nie wiem, jak to się tam ulepsza, bo nie gram dużo Rengarem. Może niedługo wróci rzucę odcinek z Rengara, nie, na topie. E, dobra. No widzę, że już mocno zaczęliśmy gier-, gierkę. Ale widzę, że jakoś jestem w sensownym tempie. Widzę, że w jakimś sensownym tempie. Ostatnio właśnie mi komputer strasznie, strasznie jest. Dobra, lecimy na linię. Mm. Dobra, no Rengarek. Trzeci level, no. No, co pomocy czy tu. Będzie ładnie zwordowany. Okej, tu akurat dosyć normalnie, czyli oczywiście full lifesteal. Tylko mi... Proszę. <laughs> W zasadzie oprócz many Nocturne nie ma problemu na samej linii. Bo kurs strasznie niego drogi jest. Okej, bił wcześniej dwójkę, ale ja potem, potem tak, potem creep. Serio nie one-shotowałem, myślałem, że zone-shotujemy tego creepa. Dobra, wepchnął.
Dobra, to sobie farmimy. Okej, jest idiotą, widzę. Dobra, sobie mam poty, szybko odzyskam do zdrowia. Wyfarmimy sobie dystans. Dobra, jeszcze... No, może sobie mnie poszuje, to akurat będzie robić, więcej presji ma. Dobra, tego nie sfarmię, ale tego już tak. No i tyle było do powiedzenia tym typem. No, a może dalej sobie tak wbijać. Jest debilem, bo ponieważ używa skilla W, który oczyszcza tego C C przed, mo przed moim C C, choć myślałem, że będzie wyczyszczać samych łańcuchów. To się jednak nie dzieje. No, mam przewagę już dziesięciu creepów. Okej, ma T P K, trzeba uważać w takim bądź razie. Zaraz może przyjść. Żeby kanona wziąć. No, oczywiście nie wziąłem, bo po co? No Jezus, ale mam pecha do minion. No intuję farmę. No naprawdę intuję, bo tu już powinno mieć jakieś dwa razy więcej farm obecnie. No on wróci z B F-em, ja wrócę no z pancerniakami. Wydaje mi się, że jednak jest to bardzo opłacalne. Wracamy sobie w ten sposób. No i myślę, że mimo, że kupiłem same buty, co nie jest zawsze dobrą opcją, jednak w tej sytuacji zadziała. Okej. Trochę niestety creepy mi się ten, bo miałem, mogłem mieć ogromną przewagę, a prawdopodobnie wyrów-, będzie równo, ewentualnie tam dwa creepy dla mnie. Okej, on ze, niestety, ja nie mam, niestety nie mamy dobrych erek. A ja to już w ogóle. Dobra. Od razu ping. Oczywiście on będzie siedzieć w tych krzakach. Okej, tym razem... Okej. No, tyle było do powiedzenia z tego ganku. Troszkę mi zbije H P, ale nie... No, na szczęście do minionów, które akurat są atakowane.
Bije? Czy nie? No to. Okej, bez flasha, mimo że nie miałem many. I to naprawdę go uratowało, bo bym od razu all-in robił. Aha, dobra. Dobra, O P S to był. Ja sobie używam W i ten. Może mi pomóc, bo trochę się boję, podchodzi w ogóle do farmy. No, bo siedzi mi dalej. Ham przybrzydły. No dobra, dobra, ja mam ultimate, nie bieganiem, czyli... Dobra, nie mam many, żeby go zabić. Spokojnie, typie. Pod kontrolą. No, dobra, nie zdążył nas na szczęście mi przerwać. Idziemy oczywiście pod stride Breakera. No, on odrobił farmę, bo miało sporo spokoju. Bo troszeczkę mu jungler babysitował linię. I nic nie zyskał, totalnie nic. Co prawda, oprócz przewagi farmą, co prawda sporą. Wydaje mi się, że mam wystarczająco dużą przewagę, aby sobie, sobie spokojnie poradzić. U nich Akali intuje, no. No nie, nie trafiłem E, dobrze. Dobra, ale warto było go tam postraszyć. Oprócz many. No, tak naprawdę nie mam żadnych szkód. Zostawi, nie mają control warda.
Okej, ja mnie zabezpiecza, mogę sobie... Ej, fajny jungle, podoba mi się, bo dał mi dosyć sporo, no da mi, może... Mam trochę bezpieczeństwa. Okej, nie zależy mi aż tak bardzo na tym creepie chyba, chociaż ma level przewagi, to jest na pewno problematyczne. Dobra, to będzie tyle. Okej. Dobra, to tylko Conqueror nastakować. No mana jest problemem. Okej, botlane dobry gang, widzę z ich strony, bo raczej nie żyje tak znaczy. No masz szczęście, że many nie mam, bo tak bym cię jeszcze, a już bym cię rąbnął. No do creepów to nie mam szczęścia. No chodź, chodź. No chodź. No dobra, damy się go ograć. Co pra- mogłem nawet flasha nie marnować, ale wolałem dla bezpieczeństwa zmarnować. Eee, wziąłbym, no niestety nie stać mnie, weźmiemy w sumie wyżej to. Ja myślę, że tepnę. To nie ona zaczyna intować, widzę. To tak ostro. Ja mogę spróbować ją dobić. Okej, wjazd na chatę. I one zaczynają... To nie, na pięć dwa ma do drugi raz zdech bez sensu. Troszkę za ostro.
No taki pewny tej walki? O kurde. Aj! No nie umiem grać w Rengara, bo później robi kosmiczne obrażenia z nie wiadomo skąd, totalnie znikąd. Już wyciąga mi taki dips. Mm. Mimo że mam osiemdziesiąt pięć armora, on kupił tylko Life i Lethality. No, ja nie rozumiem nigdy tych. Okej, on wyjaśnił. Mimo że ten tak naprawdę tylko szkoda tego shutdowna. Poczekamy sobie chyba, bo to piętnaście golda tylko. O, zawsze mi da to jeszcze więcej obrażeń. Mm. No Rengar nie puszuje non stop, więcej creepów ma. Reblis Papaje, może to Jona jest poggers, a nie. Ja bym powiedział, że to Jona jest dobry. Kurde, ale... No tak, typie, tak. Chociaż teraz to głupotę robi, że puszuje bez żadnego totalnego zabezpieczenia. Bardziej nie ten Rengar D W, o, już ma full. Aha, super. Nie no, myślę, że Stary Baker będzie dużą... Okej, przerwany recall, może sporo many. Ty, no. To idźcie, kurwa, no i tam na starcie i tyle. No, no jest dobre, widzę, że nie działa, chociaż bez sensu niektóre trade robi. Okej, plate zniknęło. On może mieć troszkę więcej golda? No może... No może nie, nie wiem. Okej, ja się nie cofnę. No Boże! Mm. No niech kurwa wypieprza mi z tej ligi, bo chłop siedzi mi na linii non stop. A Morgana O P dostałem nieskończony... Nie, nie C C, które było nieskończone. To ciekawe S S. I on pisze znaki zapytania. Znaki zapytania pisałem wtedy, bo się wpierdolił po towera. I zdechł. To się zastanawiam. To były pytania. Nie? No i ten już ona dostaje solidne tipsy od niej. Drake przyjęty. Okej, zabiję ich dwóch. Nice. Morgana jak głupotę robi, że się tak wpieprza.
Ja go spinguję, żeby zerki. Nie, ale wygrywałem tego fighta. Nie wiem jak bardzo, czy coś tu więcej jeszcze znajdą. No, Rengar to okej, poddali się. Krótki odcinek, ale były długie, więc tym razem będzie króciutki. Dzięki za odcinek. Jak niszczyć Rengara na topie? Poradnik.